Jest piąta rano. Wszyscy normalnie jeszcze śpią, a my jedziemy. Tam zostawiamy ładnie autko i idziemy. Bukowe Berdo. Godzina piętnaście.
Dzisiaj nas czeka nie lada wyzwanie. Z Pienin w Biesy. Szlak, którym idziemy, jest uważany za jeden z łatwiejszych w Bieszczadach. E, tylko w lecie.
Tylko w lecie.
My idziemy w zimie. Śniegu jest o tak o. A nie, tutaj jest okej. Ale tam było po kolana.
I już mieliśmy rozgrzewkę.
A to ty już o tym opowiedz. Ja robię zdjęcie.
Mieliśmy chwilę takiej akcji, że zakopaliśmy się autem. Ja jako jedyny kierowca siedziałem w środku, a ludziska wypychały.
Dlaczego Berdo? Bo nigdy tu nie byłam, bo chciałam, bo e, biesy w zimie są piękne. Znaczy biesy są piękne o każdej porze roku. Taka prawda. Ale skoro dwa lata temu byliśmy na Tarnicy w zimie, to w tym roku idziemy na Bukowe Berdo. Na razie jest całkiem przyjemnie. Nie sypie śnieg, jest miło i
I znowu śnieżnie.
no to przecież obiecywaliśmy, tak? No ej.
No tak. Jest świeży śnieg i ewidentnie jeszcze dzisiaj nikt tędy nie szedł.
O!
Tata. Tata.
Ktoś miał wypadek.
Nie ma, młody.
Mordulec. Mama mordulec.
Czyżbyś, czyżbyś macała w tym palce?
<laughs> Całą rączkę.
No tak. Maniek, wstałeś.
Chodź.
Je, je.
No dawaj rękę, idziemy. Wiesz, że ja nie mogę ciężkich rzeczy podnosić.
Babcia też się przywitaj.
Witam, witam wszystkich. Ojej.
Mama też się przywitaj.
Nie, ja już się witałam.
Ej.
<laughs> Witałam się. Oddaj tacie kamerę!
Kopnij się, Kuba.
Co tam?
Efekt śniegu.
Tak, Kubuś, tak.
Padł mi za ten.
W sumie to my udeptujemy ten gość, to mało co tego śladu zostawi.
Cześć.
Ale jest uchachana.
No. <laughs> Idź. Bo jak cię wytelepię w śniegu, to znowu mi buzi będzie dawało Yeti.
Aha. Albo Sasquatch.
Co?
To był Sasquatch. Słonko się nam zaczyna przebijać.
No.
Ło.
Słonko.
Ale daje w oczy.
Mi się to przejaśnienie średnio podoba,
Czemu?
bo ciągnie takie dość śniegowe chmurki. Śnieg ci osiadł na rzęsku. Wygląda to ślicznie.
Jajko.
Śnieżynka. Kusi, mysi, kusi, mysi. <laughs> Dochodzimy do chwilowego przystanku. Teraz właśnie możecie zobaczyć, ile tu jest śniegu. Tu w tym miejscu jest góra ławki do siedzenia. To jest ten moment, kiedy postanowiliśmy się rozdzielić. My z Maksem śmigamy w górę, a, a panie zawróciły do auta.
Razem z Kubą.
Zbliżamy się do krawędzi lasu. Przebija się już niebo przez niego. Jak tam, Masiek?
No fajnie.
Dajesz radę? Po drobnym posiłku atakujemy dalej szczyt. Dziewczyny już pewnie w drodze powrotnej wraz z Kubusiem. No a my podjęliśmy decyzję z Maksem, że śmigamy tam, na szczyt. Taki już widoczek mamy. Jak widać, szlaki trochę przymarznięte. Znaczniki szlaków. Uff. Się zastanawiam, czy się pchać w ogóle gdzieś dalej.
Nie. Chyba jednak tym razem odpuścimy. Jesteśmy tak niedaleko, tak kusi, ale, ale chyba rozsądek wygra, wygra z, z ambicją po prostu.
Ale chmury nie.
Czujemy. To jest ten moment, kiedy, kiedy trzeba sobie powiedzieć po prostu dość. Dalej nie idziemy. Nie zaryzykuję nawet. Jak się, jak się przyjrzycie, to przez sam szczyt przebiega w tym momencie potężna chmura. Po prostu potężna. Widoczność tam pewnie będzie zerowa. No to nic. Jeszcze rzućmy okiem na widoki.
Jest ładnie, tak.
Jest naprawdę super. I wracamy. I wracamy. Nie będziemy ryzykować. Góry stoją, stać będą. Jeszcze będzie nie jedna okazja. Także super. Jest elegancko. Wracamy. Nie atakujemy dalej. Ale i tak uważam wypad za bardzo udany.
Tak.
Naprawdę bardzo udany wypad. Świetna trasa. Także schodzimy. Tam jest nasze auto w oddali. Na, fi na filmie, na filmie to przybliżę, to będziecie widzieć.
No jest tam.
Wbrew pozorom nie jesteśmy daleko. Tak na przełaj to byśmy, kurde, chwila moment byli.
Serio?
No popatrzcie, to na wyciągnięcie ręki jest ten budynek. A wiesz, a idąc lasem, to las się tak kręci, nie? No.
Oj nie.
I się słońce zaczęło przewijać. No cóż, czasami bywa i tak. Czasami ma się szczęście, czasami się go nie ma. Ale według mnie zawsze ma się szczęście w momencie, jeśli się schodzi z góry. Już między innymi minęliśmy goprowców, którzy śmiga, śmigali właśnie w stronę, yy, w stronę Berdo. Także do granicy lasu fajny, fajny szlak udeptany. Powyżej granicy lasu wpada po, po pas w śnieg dosłownie.
No to już jesteśmy po wszystkim.
Po wszystkim.
Chłopaki poszli dalej, poszli wyżej. Myśmy z babcią i z Kubą wrócili.
Właśnie wiedzą.
Aha, już zdążyli poinformować.
Już zdążyliśmy poinformować.
E, ja myślę, że tu wrócimy w lecie i, i
Poszukamy tej...
W lecie, w lecie można złapać, no tutaj akurat nie nas stricte z Maxem po prostu wróciła zła pogoda.
złapiemy tą górkę.
No teraz jak żeśmy zeszli, to się ładnie wypogodziło.
Już?
Ale no jednak powiedzmy, że na tym etapie jednak góry, góry wygrały. Zdecydowaliśmy z Maxem, że jednak no doszliśmy do grzbietu, do szczytu mieliśmy, jak to się mówi, na wyciągnięcie ręki, ale ze względu na no, niezapowiadającą się dobrą pogodę, no, cofnęliśmy się, także
Nie.
Zapiewasz?
Tak.
yy, tak, bardzo, bardzo, bardzo fajne widoki śniegu od groma, bardzo sympatyczni ludzie, spotkaliśmy goprowców, yy,
Ale było fajnie. Widoczki piękne, śniegu po uszy. E, właśnie odnośnie ludzi z uśmiechem, cześć, dzień dobry.
zamienią słowo, pośmieją się.
Tak, za każdym, za każdym razem. No bo biesy mają coś w sobie i ściągają specyficznych <laughs> ludzi, tak?
Hmm. Zgodzę się. Wy coś chcecie powiedzieć?
Że fajnie było.
Było, było epicko.
Co?
Było epicko, ale zmroziło mi nogi.
Zmroziło ci nogi.
Wszyscy mamy zmrożone nogi.
A ty, Masiek, jak tam?
Dużo śniegu.
Babcia?
Dużo śniegu.
Bardzo ładnie, ale ciężko. <laughs> No, jak słyszeliście. Także macie ochotę, idźcie w góry, e, idźcie w Bieszczady. Idźcie w Bieszczady i jak spotykacie kogoś na szlaku, uśmiechnijcie się, powiedzcie cześć.
No tak.
To fajna tradycja jest.
Dokładnie.
Do zobaczenia następnym razem.
Trzymajcie się, hej.
Hej!